Bebens, witam, witam, łobaben. Zapraszam na mój kanał tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Jak tam żyjecie? No, jak tam żyjecie w ogóle? Jak wakacje, od tego zacząć, o. No, brakuje wam moich streamów na YouTubie. Cóż, sami jesteście winni tego typu. Takie życie. No, o babę. Wy tu mówicie, że ja jestem zły. Nie, to wy niektórzy jesteście źli do nas nastawieni. Jak mówiłem, przekręcę wam kurek. Obiecałem wam, że przekręcę i zrobiłem. Teraz to możecie mieć do siebie pretensje. Nie do mnie, tylko do siebie. Teraz wam mówię, że nie wygracie ze mną. Ja zbyt długo siedzę w internecie i na YouTubie, że wasze groźby, ala groźby, nic z tym nie zrobicie. Mówiłem, powtarzałem, że przyjdzie taki kurwa czas, że wam upierdolę mocno. Widzicie, po chuj zaczynacie ze mną. Nie od dzisiaj jestem na YouTubie. Młody, jak byłem młody, to głupi. A teraz jestem poważnym człowiekiem, który no nie da sobie siadać na głowę. No widzicie? I kto jest tutaj teraz górą? No właśnie. Kto jest tu teraz górą? Widzowie. Tak, kurwa, dupę nam obrabiacie tego, a was upierdoliłem. A warto było zaczynać ze mną? Widzowie, warto. Chyba nie było to warte świeczki, co?
Cóż, powiem wam tak szczerze, że sami kopiecie sobie dołki. Nie mi, bo ja mam co robić, mam swoje życie. Zaczynam mieć was w dupie. O, słuchajcie. Jak wy macie nas w dupie, to dlaczego ja nie mam prawa mieć was w dupie? Właśnie. Piłeczka się odbiła. Cóż, nie umiecie doszanować, nie umiecie w ogóle doszanować czyjejś pracy. Wkład pracy, kurwa, można powiedzieć. To tak jest. Tak to jest. Ja mówiłem, nie zaczynajcie ze mną, bo was upierdolę. No i was upierdoliłem na to, że nie ma streamów na YouTubie. Widzicie, przegrywacie z kretesem. Cały czas, kurde, obwiniacie nas, mnie i Kobrę, że my tacy, tacy, a wy jacy jesteście? No właśnie, nie będę odpowiadał wam na to. Sami sobie pomyślcie. Jacy jesteście wy? Po drugiej stronie ekranu jesteście kurwa mocni, ale w realnym życiu to jesteście pizdami. Poważnie. Tu mocni jesteście, tu kurwa faflunicie się, spamy robicie, a w realnym jesteście pizdami. Pizdami takimi, że lepiej nie mówić. Nikt z was by w realnym życiu nie powiedział takich słów, jak wy piszecie na komentarzach. Bo pizdami jesteście. No kurwa, no co tu oszukiwać? Co tu kurwa oszukiwać? Realnie się składają do jednej kupy. No i co? Ja wiem, że prawda was boli i będzie bolało w chuj. Ja to o tym rozumiem i zdaję sobie sprawę. No ale kurwa, no tyle razy wam tłumaczę, że ze mną nie wygracie, kurwa. Absolutnie. A tu podskakujecie, kurwa, wyzywając nas, kurwa. Co my, kurwa, zrobiliśmy wam? Co? To, że kiedyś się odpierdalaniane, to kiedyś, a teraz jest inaczej.
A jesteście pizdami i tyle mogę powiedzieć. W realnym życiu to tacy mali jesteście, że to nikt by nie powiedział mi w realnym życiu. Tylko wy, kurwa, jesteście mocno przez internet. I jak to się odbija? Jakim sposobem? Takim sposobem, że kurwa ukręciłem kurek i chuj mi to obchodzi. Ja się wami nie interesuję, mam was w dupie, jak wy nas macie. I kto jest tu górą znowu, widzowie? No? No właśnie. Nie chcecie komentować na pewno. Widzicie? Tacy mocni tylko przez internet. W realnym życiu to pizdy jesteście. I tyle mogę wam powiedzieć. Bo myślicie, że ja się was będę bał. Śmiech na sali. Mnie nikt nie zniszczy, nie postraszy, nastraszy. Bo jestem twardy niż wy. Bo w życiu się nauczyłem być twardzielem, a nie być pizdą. A wy? A to jest pytanie.